Ktoś przegląda Twoje zdjęcia. To mogą być zdjęcia, które mieliście w przeszłości, to mogą być zdjęcia, które Ty masz na profilu, na swoim Facebooku, Instagramie, może TikToku. Ktoś tęskni za Tobą i przegląda ciągle Twoje zdjęcia. <clears throat> Ja myślę, że to osoba, która w jakiś sposób odbijała się od Ciebie, była może bardzo podobna lub miała podobne zainteresowania. Zobaczmy, co jeszcze o tej osobie. Ja myślę, że od tej osoby nauczyłaś się może wiele lub dostałaś jakąś lekcję, która pozwoliła ci pójść do przodu. Nauczyłaś się czegoś. Może bardziej zaczęłaś patrzeć na siebie, na to, co ty powinnaś mieć w życiu, jak powinnaś być traktowana w życiu.